Jeśli chciałbyś zabezpieczyć swoje arkusze przed usunięciem albo przed zmianą nazwy, to wystarczy skorzystać z jednego polecenia, które jest dostępne w menu. Sprawdźmy je. Kliknę w kartę recenzja i wywołam polecenie chroń skoroszyt. Pojawi się okienko, w którym powinna być zaznaczona opcja struktura, bo będziemy właśnie chcieli chronić strukturę naszego skoroszytu i wprowadzę jakieś hasło. W przeciwnym razie, jeżeli bym hasło opuścił, to tę ochronę łatwo byłoby zdjąć. Wpisałem 1, 2, 3 testowo i sprawdźmy. Klikam na karcie arkusza, który chciałbym usunąć prawym przyciskiem myszki i polecenie usuń jest nieaktywne, tak samo jak polecenie zmień nazwę, wstaw, przenieś, kopiuj, ukryj, odkryj i tak dalej. Więc osoba, która taki arkusz od nas dostanie, nie będzie mogła własnych arkuszy tutaj wstawić, ani usunąć, ani zmienić już istniejących. Natomiast sama praca w arkuszach jest jak najbardziej możliwa. Możemy w nich robić co tylko chcemy. Włączyć filtr, przefiltrować taką listę, usunąć wiersze, dodać wiersze, wprowadzić jakieś wartości, usuwać. Generalnie możemy normalnie pracować w tych arkuszach, ale samych arkuszy nie możemy pousuwać, ani nie możemy ich po prostu w jakikolwiek sposób zmienić. Jeżeli teraz chciałbym zdjąć tę ochronę, to analogicznie jak przy włączaniu jej kliknę w kartę recenzja, kliknę w polecenie chroń skoroszyt. Excel oczywiście zapyta o podanie hasła, wpisuję 1, 2, 3, klikam OK i teraz mógłbym już te arkusze zmienić. Mogę taki arkusz usunąć, mogę jakiś arkusz nowy wstawić i tak dalej. Taki zabieg przydaje się przy różnego rodzaju formatkach, które wysyłamy do kontrahentów, do klientów, którzy mają te formatki wypełnić i odesłać, tak abyśmy mogli później te dane łatwo przetwarzać, skonsolidować i tak dalej.